Ja nie piję od 9 lat. Widzę, jak bardzo regulowałam swoje emocje alkoholem i jak generalnie ciężko mi było egzystować i w niektórych momentach, kiedy sobie totalnie nie radziłam emocjonalnie, szłam w alkohol. Uzależnienie w pewien sposób jest jak w spektrum. I w dzisiejszych czasach mamy bardzo zaburzone, uważam, taką wizję, co to znaczy, że ktoś jest alkoholikiem, że jest osobą uzależnioną. Bym powiedziała, że 90% naszego społeczeństwa w pewien sposób jest uzależnione.
Ja bym dodała więcej, że 98.
No tak, chciałam <laughs> powiedzieć, że podchodzimy pod 100.
Tak.
Bo my się nie umiemy regulować, nie umiemy sobie radzić z emocjami, więc się regulujemy. I się regulujemy alkoholem, seksem, narkotykami. Jest epidemia, zakupoholizm, jedzenie, cukiereczki, Netflix and chill, telefony.
Zakupoholizm, tak. Wszystko holizm, tak, tak. Słodycze.
To jest ten sam mechanizm.
Sociale.
Dlatego tak bardzo też mi zależało, żeby nakręcić dzisiaj ten odcinek i poruszyć ten temat, żeby otworzyć też oczy, że to nie chodzi o taką stygmatyzację, że ja byłam alkoholiczką, ktoś był alkoholikiem, mój tata, mój dziadek, mój wujek, ktoś tam. To nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby stanąć w prawdzie, jak ja umiem sobie radzić z moimi emocjami, jak ja się reguluję, jak ktoś w mojej rodzinie się reguluje.